Znaczy nie, Wota w sumie ludzie nie chwalą. Ale z drugiej strony Wota nie chwalą, ale do Wota częściej wracają niż do War Thundera. Hmm. To skomplikowane, można powiedzieć. Put your hands up in the air. Gra ma, gra ma więcej graczy? Chyba jeszcze WOT. Ale to nie znaczy, że w War Thundera ludzie nie grają. Biały smoku. Być tym czołgiem gdzie indziej może. Nie zdążyłbym przeładować kolejnej. Niech biały smok jedzie spać z rowerka. Wiecie, że on mógł stać tutaj, tym białym smokiem i po prostu gościa rozwalić. Ale on wybrał drogę podjechania, żeby sobie staranować za sto damage'a i przyjąć za tysiąc damage'a od przeciwników z drugiej strony mapy. Nie wiem, czy War Thunder jest pay to win, czy nie. Nie grałem na tyle w War Thundera. Jeden streamek grałem w War Thundera kiedyś. I to nie na swoim kanale. Tylko u Chadera byłem w Londynie i graliśmy.
Uch. Oglądam cię od z piętnastu minut i już miałem cztery reklamy. Eee, jest chyba ustawione sześć minut reklam na godzinę. Emot. Reklamy najczęściej są trzydziestosekundowe.
Masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Cześć Odek. Subskrybenci nie mają reklam. Taka zaleta bycia subem. Czyli w ciągu godziny dwanaście. dwanaście krótkich reklam. No, chyba na to by wychodziło. Jeszcze mogę sprawdzić, ile tam mam ustawione, ale wydaje mi się, że mam zalokowane na sześć minut, czyli
Zniszczony! Możemy strzelać tylko do bliskich celów.
tak średnia reklam. Bo maksimum chyba co da się ustawić to jest dwanaście minut reklam na godzinę.
Częściowo naprawione.
Ale mogę się mylić.
To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ja nie mam reklam, Dębulka, bo masz subskrypcję. Polecam suba. Prime raz w roku. Kupiony. I można oglądać.
To musiał poczuć.
Są streamerzy, którzy mają agresywniejsze <laughs> reklamy. Ale podpal się. Podpal się.
Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Uch, nie chciał się podpalić.
No, w Polsce Prime jest żałośnie tani. No ale patrząc, że reklamy też mamy jak tak zwane kraje trzeciego świata, jeśli chodzi o płatność za reklamy, no to
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
co tu się dziwić. Ja bym pojechał na kebaba, ja też. Darius, welcome to the jungle. dwudziesty trzeci miesiąc.
To musiał poczuć.
Let's go! Ła, ale poleciałeś. Tą pechą pawian.
To musiał poczuć.
Nikita! Привет. Dobra, let's go stąd. Jedziemy. Nasi się nie śpieszą na chwilę. Cześć Zoltan.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jak tam życie, Zoltan? Wszystko git?
Elegancja, Francja, Dawidy bankowe? Nie, Dawidy, De, Dawidy, Dawidenty? Jak to się gadało? Jak manewry? No wczoraj bez streamka poleciałem. Wczoraj ogólnie był taki reset dnia, żeby dzisiaj mi się lepiej wstawało. I mam nadzieję, że kolejne streamy też będą dużo lepiej wyglądały niż ostatnie. Niż ostatni miesiąc. A, a wczoraj manewry u nas spoko. The pack mob. We don't understand this language. Write please in English language. I understand only few words. Like privet, like nie zawód Damian. <laughs> And nothing else. Dywidenty. Nie, to nie ma sensu jechanie tutaj, spadnę z rowerka. Niepotrzebnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Ciekawe, czy dostał trzy. Słon- Słoneczna Syberia. Pozdrowienia.
To musiał poczuć. Dorwaliśmy go.
Jakuck i te sprawy. Minus sześćdziesiąt w dzień. Nie no, sześćdziesiąt chyba nie. Chociaż chyba mają tam takie dni. Jak oceniam ten czołg w skali od jeden do dziesięciu? Dobre dziewięć.
Masz nie najgorszy reload, ok mobilność. Do tego dochodzi zero dwadzieścia cztery w ogóle przy trzysta alfy, co jest chore. Progetto dwa zero, wyższa alfa, mniej H P. Ta, słonecznie jak na Bahamach. Tylko że w drinku zamiast, zamiast palemki to masz zamrożonego śledzia. W tym, w Jakucku jest tak. Znaczy, patrzyłem kiedyś na jakieś tam materiały o, o tej miejscowości. To jest jedna z... To jeszcze nie jest ta ostatnia miejscowość, gdzie żyją ludzie, jeśli chodzi o półkulę północną, ale już jest blisko. Jest największą z tych najdalej położonych. To tam przysmakiem na przykład jest mrożona ryba, którą skr- skrajają sobie... Mm, skrajają sobie w takie listki choćby, płatki. I normalnie wciągają. Tak, tu jest gość. Właśnie tu. Dużo jak na meda? No, Prok ma przede wszystkim przegięte te hapeki. Nie da się inaczej tego nazwać. tysiąc czterysta pięćdziesiąt podstawy. Wrzucasz w to jeszcze hapeki i masz więcej H P niż większość H T-ków. Bez H P-ków. W sumie tysiąc czterysta pięćdziesiąt to jest taka normalna, warto-, normalna wartość dla H T K. O, masz. Bo tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tysiąc pięćset to są H P ki H T K już niektórych H T ków. No, a tu masz alfę. Mówiłem o tym. Gościu awk. Odpalamy.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Jedna z gąsienic uszkodzona.
Gdzie mnie z tymi łapami?
Przeciwnik oberwał. Wykończyliśmy go.
Cóż to za czołg? Prototypo sześć ze skrzyneczek na świętego Patryka.
Jak to z pancerzem stoi? Z pancerzem to nie stoi. Ale jak widać, grać się da tym jak najbardziej. No wydaje mi się, że jest to trochę mniej pancerny niż Prog czterdzieści sześć, który nie jest pancerny. Ale ma to do siebie, że na jarzmie czasem coś tam odbije. Tutaj rzadziej te dingi występują. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale nie sprawia to problemu, że, że nie robisz wyników tutaj, bo to jest czołg, który ma zero dwadzieścia cztery albo zero dwadzieścia pięć z moimi modułami, a, a ma trzysta alfy na ósmym tierze. To na dyszkach czołgi nie mają takiej celności. Ruskie medy trzysta dwadzieścia alfy i nie mają zero dwadzieścia pięć. Dobra, dajcie mi momencik, bo muszę się przyszykować na streamka do Hero Wars i dzisiaj będziemy grać w Hero Warsy dwie godzinki, a potem wracamy na Wociszka pograć w Plutonie chwilę mane- nie manewrów, tylko stalowego, a potem, a potem manewry, dobra.